Witam was wszystkich, tutaj Ninilom. Jest to kolejny odcinek z League of Legends. Jest ze mną dzisiaj mój kolega z Lola, Dygoixde i kolega z mojej klasy, Pingwinek. Pod nickiem Pingwinek 1015. <laughs> Dobra. Dygo zagra się nam LeBlanc, Pingwinek zagra nam Dariusem. Pójdziemy razem z Pingwinkiem na topa. Dawno nie grałem, można powiedzieć, Garenem. Możecie się przywitać, bo nam nie daje do głosu. Nic powiedzieć tam. Nie chcę się witać, no to tak. Pingwinek będzie się robił pod full AD, ja będę się robił pod tanka. Driven mam nadzieję, że ogarnia. LeBlanc na pewno znakomicie, jakby inaczej. No i dobrze, tylko ma prawo lamić, bo jest na laptopie. A laptop mu się tnie. Dobrze. I u nich team. A nie, na pewno mid. Ma oka i pójdzie.
To nią nie zjedzie.
Topa z Zedem.
Papa.
Nidalka z Gangplankiem. Bot. Topa na pewno mają przegranego.
Szkoda, możemy grać.
Dobrze. A będzie miazga.
Masz do mojego laptopa.
Robię Garena pod AP.
Nie mam, tak szczerze, co ty masz do mojego laptopa?
No nic.
10 FPS to zabójcza prędkość.
Bardzo. Tak, tak ona zabije, żeby coś. Jakby były jakieś odkurzacze w pokoju.
A słyszysz jakieś reklamy?
Co?
Słyszysz jakieś reklamy?
Tak.
A to dziwne.
Znaczy nie, u mnie nie ma reklam, bo ja jestem u siebie w pokoju.
ZW.
Czy nie, żeby u mnie był, bo ja na pewno nie oglądam telewizji, na pewno to nie jest na Polsacie.
No wiem, wiem. <laughs> Szybko, pingwinku. A, pingwinek to jest Albert, żeby, bo jakby coś to będę gadał, też będę po imieniu.
Lidla leci teraz.
Dygo to jest Dygo po prostu. Zostaniecie, jakbyś Dygo nie jakbyś zauważył, że są adnotacje dodane na filmikach, w którym ty wystąpiłeś.
O, jak miło, nie zauważyłem.
Że jak się kliknie, to od razu, wiesz, na ciebie ten wyskakuje to.
Jestem.
No dobrze, no to chodź.
Ja idę z Soraką, żeby mieć bufa.
Czemu ty masz runy pod AP?
No właśnie, a czemu masz run?
Bercik.
Ja?
No.
Sorry.
Pierwsze się zawsze.
Czy miałeś razem, czy te runy, czy...
Jak pierwszy siadę robi, ty grać chyba nie umiesz.
Nie, ustawiłem sobie ten.
Pierwszy grasz?
Na drugie.
Ale dopiero to konto pierwszy raz w Lola grasz.
Na DP.
Aha, to szkoda. No to się patrzy na takie rzeczy. Ile byś miał plus? Dawaj, jedziemy. O, dzida. No dawaj, synuś, jedziemy, jedziemy, malinka.
Idę do was.
Cofnij, stój tu.
Idę do was.
Tu i uważaj na dzidę.
Idę do was, bo chcę wam coś powiedzieć. A się drzeć nie będę.
Wsadzę ci ten kij w tyłek. Przytankowałem, jestem dobrym kolegą.
Ej, Ninilom! Ninilom!
No.
A... Pa, pa, pa! Fajną mam pelerynę, nie?
No, tyle.
No to ja wracam.
No weź, Bercik.
Sorry.
W dół się idzie się. Ja się jeszcze wyregam, ty idź tu, ja tankuję. O, okej. Masz kół na początek.
Stój, stój tu. No.
Czaisz, laptop mi się do 15 FPS-ów rozpędził.
Och, zacnie.
Ja sobie z Zedem nie poradzę.
Fokus, fokus dzida, czekaj, za 3, 2, dobra, nie.
A ja sobie z Zedem nie poradzę jak coś, nie?
Nie podchodź, nie idź. Farmę mi zostawiaj, okej?
Proszę.
Za minionkami.
Ja sobie z Zedem nie poradzę, kto mi pierwszy gankuje. Ninilom, co ty na to, żeby mi pingwinek nie gankował?
Dobra, synuś.
O, sorry.
Combo.
No. Mów, jak się wbijasz.
Dobra, no to nie, nie, ale nie idź.
Ja się chyba tepnę.
Nie.
Tepnę się. Nie? Dobra. No. Czyli tak.
No teraz możesz, pozwalam ci. O, pa jaka hadra. Będzie mnie tu biła.
Masz pasywę, to masz fajnie.
Boże! A, gank me!
No wybił topa. Nawet nie dał mi dobrze poskilować.
O, sorry. Zaciąłem się.
Ty krodzieju first blooda!
Masz tą farmę.
Ej, skąd ja mam to?
Ej, report!
5 tych, aha, bo sobie wziąłem. Pa jaka hadra, widziałeś to? Więc muszę uważać na tą snajperkę.
Lol. Mi też wysnajpiła.
Co tam na tym topie?
Ja się tu wychylam, zobaczysz, że jaka syzysz.
Ja też tu wychylam do...
Dawaj, jedziesz, wbijasz się w nią.
Ja tu mam takiego...
O nie.
On...
Ja. To się daje trafiać.
Ofensywnie atakują.
Ofensywnie.
Przyspiduj przy aucie i potem zagraj mi tu do środka.
A słyszycie report GP? O pierdziele.
Znaczy grupy.
Gangplank.
A, bo jest A.
To znaczy GP Gangplank.
Dobra, ja się cofnę. Już po item.
No, ale ten laptop jest do dupy, ja w ogóle nie widzę dołu ekranu. Mapy nie widzę całej i nie widzę, ile mam many i nie wiem, czy zaatakować.
To snajper.
To jest do dupy.
Stój za minionami i ten. Nie stój, ona cię teraz celnie. Stój tak.
Ale to jest jego pierwsza gra w Lola.
Nie, no co ty.
Tak wygląda.
Dzięki.
Ja się po prostu stresuję.
Nie żartuję.
Dygo lubi tak obrażać troszkę, wiesz, postresować się, żeby wiesz.
Bo mi się wtedy lepiej gra.
Zauważyłem.
Chyba on jest moim fanem. Psychofanem.
Psychopatę. Dygo uciśniesz go, jedna seryjka od ciebie i gościu leży, ma plecy, chłopie. Seryjka do ciebie na z ultem i gościa nie ma. Dawaj biją, wbij się na nią to. I od razu małka i dawaj. Jedziesz, jedziesz, Monika.
No to weź spowolnij.
Cofnij, cofnij.
A go harasuję moją pasywką.
Jak on rzuca takiego tego, to się ten, to wchodź w to.
Sorry. Jeszcze farmę.
Nilom, mógłbyś do mnie przyjść?
No, czekaj.
To szybko, a nie!
To mów, że przyciągasz.
Sorry.
Czekaj. Biję szósty i idę.
Opie, do szóstego twojego to ja tu zdechnę.
To defensywnie. Dzida se.
Gram defensywnie, ale wiesz, jakie ulti ma Z? Jakie skille dobre do lołowania?
A ty masz ulti?
Kurde, chamski jest.
Masz ulti.
On już ma pół HP, się regnął chłopak.
Za minionkami. Czekaj. 3, 4.
On zużył ult swoją pasywkę. Go strollowałem.
Dobra, super, jedziesz, jedziesz, malinka. Dobra, super, widzisz?
Lol.
Nie mają szans.
Raz.
Synki. Ja wbijesz.
No trochę wygrywamy tą ligę.
No Ninilom, no please gang.
Dobra, idę do Chodźmy w ogóle.
Dobra, idź do niego.
Dobra, idę. Gdzie tam? O, fajnie. Już nie. Czekaj chwilę.
Chodź, chodź, chodź tu, synku.
Idę.
Chodź.
Lol, sorry, no help. Sorry.
Chodź tu, córko. Dobra, Ninilom, przybywaj, bo ja muszę cofnąć.
Tu chwilkę czekaj. O. A, od razu pięć kupimy.
No Ninilom, no ile ty ten szósty masz zamiar bić? Pół godziny?
Mamy piąty.
No to co? Ja mam siódme. O, mam siódme. Ninilom. Weź zacznij jakiś temat, bo nie ma o czym gadać. Widownia ci spadnie.
No.
<laughs> Ale go ścisnąłem.
Dostaniesz łapkę w dupę.
No chodź tu, synku, no chodź. No i teraz taki odważny.
A, to Ninilom jest.
Rób mu seryjkę.
A mi się myli, że ty Dariuszem jesteś.
Rób mu seryjkę. Chodź na ryj.
Więc trudnych spraw ja.
No.
Powie paka, pa, jaka seryjka.
No rób mu seryjkę, kurde, wbij się na niego tam.
Muszę podejść chyba, nie? Bo to wiesz, ja nie jestem Karthus, że... Ten, nie?
O, widzę, że Małka idzie w moją stronę. Więc bądź tu gotowy.
Lol.
Darius, cofnij się.
Dobra.
Znaczy?
Dostał troszkę.
Nie, no nie.
On cofa.
Kurde, weszłem w pułapkę.
No.
Ode mnie Z też cofnął. O!
Chodź, synku.
Ty, ciociu. Spoko, jest kill.
Ja wiedziałem, że on tak zrobi. Padłeś go, dobra. Masz double.
Go.
Jest dobrze, jest dobrze.
To był nieperfekcyjny double. Gdzieś.
No tylko ja mam 0, 0, 0. Mam w ogóle 0, 0.
No i dobrze, dobrze.
Tak?
Dobra.
Masz 1, 1, 1, dobra.
Tylko buty.
Dobra, sorry. Za chwilę.
Cyklon go zaraz zjedzie.
Kasy mi brakło.
A, dobrze. Jest okej.
A oglądaj. Nilom, oglądałeś film?
Masz tu farmę.
No jaki film?
Właśnie sam się zastanawiam. O nie, Soraka idzie zabić go.
Dobra, farm se też jeszcze.
No w farmie przecież.
O, Soraka <laughs> przyszła go zabić.
Bo go ciśnie. To jest free feed.
Okej. Rozwalili mnie tylko dlatego, że w dwójkę poszli i byłem i mnie hitła wieża.
Z ma barierę? Z barierę odpalił.
U.
Co ten?
Co?
Z bez powodu barierę.
O, Hadro, nie będziemy tu harasować, tak nie będzie, synuś. Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz. Dawaj go. Wyjdź z tego.
Kurde, nie mam skilla.
Mów.
Dawaj ulti. No wal, wal!
Czekaj. Trochę nie mogę.
Nilom, co zauważyłem?
Mogłeś walić, opie padłby. Patrz, że ma HP. Dobra, nie padłby, bo się wychylał teraz.
Czekaj chwilę.
Pa, zostało mu 100 HP. Szkoda, że many nie mam.
Lol. Padam chyba. Albo wykampię z tej drzwi, to padam.
Może uciekniesz troszkę.
No teraz mam manę, jak on już uciekł. Lol.
Botki sobie kupię.
Ninilom czaisz, że powinienem mieć 3 na 0 i w ogóle 4 na 0, tylko znowu mi many brakło, czaisz?
Aha.
Opie, taki skandal to tylko w Polsce. O, Soraka mnie hilnęła, tego nie potrzebowałem.
Wszystkich hilnęła? O, to ja się mogę bić.
Chyba.
O, Dariusie buty. Dobrze.
No nie wiem, bo tak patrzę na siebie, jakiegoś bufka dostałem.
Co to za ufek? Szkoda, że nie ma ten full many.
Wiesz, od razu do full HP, do full many.
Spokojnie.
Gram spokojnie.
Mówiłem, żebyś poszedł dać, ciągnij go, synka. Ciągnij, jedziesz, jedziesz, Q, ult.
Ej,
Dawaj.
EZ dopiero na linii trzeciej.
Ja, ale mnie skontrował. Kurde, odciągnął mnie. Frajer.
Jestem junglerem i jestem.
Nie, nie miałem czas dać ulta.
To jeszcze chwilę jeszcze nie.
Czy nie będę tyle tak tu gankował, bo jakbym się składał normalnie, no to ten. Bym se ich tam na leciku rozwalił.
Pomógłbyś mi z blue? Bo ja go tylko nie mogę rozwalić przez to, że nie mam blue.
No spoko.
I już, come on.
Trzymam good job. Jak coś nie będę fidował w tej grze. A złożę się normalnie, będzie śmiesznie.
Kurde, się dałem.
Chodź, synku.
Ja chyba zes.
Dygo, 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 dygo.
A to chwilę. Idę ci sksuć.
Fajnie minę przyciągnąłem.
To wiesz, on mnie troszkę teraz zlołował, więc... Weź te klepte małe.
Nie mogę trafić.
Drugiego też zjechałem. Coś chwila, chodź do mnie.
Dygo, Neusiu.
Jaki to jest PPP?
Chodź, dawaj. Zużyłeś tego ulta już?
Nie. To mi dał Ignite'a.
Jak ktoś tam jakiś.
Dobra.
Mocno. Nie dziwię się, że go kupiłem. Nie, Nilom. Nie mam HP. On mi...
Dobra. Ja bakam.
No wróć. Strasznie.
Ok.
Lol. A tak miało być.
Idziemy da czy nie?
Nie, nie idź na mida, on ogarnie.
Dwa razy go tak złowałem, że musiał cofnąć, ale on jest AD, więc on i tak tu ma wygrane. Później będzie bardzo mocny, będzie mieć ich, no już się robi bardzo mocny. Jego ulti to jest takie chamskie, że jak ja puszczam ten taki...
Kurde, po to w sumie nie.
Nilom, przerywasz mi mowę. Idę mu sksuć reda.
Masz ulti?
Nie. Nie no mam. Teraz V2.
Dariusie, masz ulti?
Tak. Już nie zużyłem na nic.
To czekaj.
Teraz
3, 4, jedziesz. Dawaj, dawaj. No ale to, Dzido.
było tak od razu. Teraz to już nie.
Dzido się fokusuje.
Wiem, ale czekaj, była nam. Jeszcze tu.
Ej. Ej, Z już chyba trzeci raz Looker. Z 10 HP mu zostało.
Nilom. Weź tą linię, ja tu się tak nie bawię.
No idź pan.
Ej, pierwszą sobie chyba zrobił lodowy, jeśli myślę.
Ty?
No.
Spadaj hydra.
Tak pierwszy część chyba sobie złożę tylko. W ogóle. Wiesz, o co mi chodzi.
Dawaj. <laughs> Jaki double ult. Zarobiście to wyglądało. Dobra, cofaj.
Fuck.
Widziałeś to pięknie, gdyby nie ja, to łupie tym się nie rozwalił.
Ej, a czy ult w końcu... Ej, Nilom, a czy ult w końcu poleciał?
Obydwa.
Ale...
Tak?
Ale tak fajnie wyglądało, właśnie tak mój tak. O, co nie i wtedy tak twój. Tak zarobiście.
Mogę go zabić?
No, dawaj.
A czekaj, jeszcze nie idę. Spoko, czwórka na topie.
To jest mój.
Kurde.
Dzięki, że go mi tylko zdołowałeś. A, to mi wieża bije.
Nie, ja się tak nie bawię, ty. Nilom, wiesz czemu to był twój kill?
Dobra. Idę tu, idę.
Ej, Nilom, wiesz czemu to był twój kill?
Bo mi poasyściłeś.
Nie, bo mnie zlagowało.
Aha. Widziałem, jak cię przytrzymał. Darku, cofnij się.
Czy w ogóle ten... Czaisz, Arama grałem, nie?
Do you love us?
Twisted Fate'em. Miałem takiego laga, że w przeciwną stronę te trzy karty puściłem. A same loły były.
A no pamiętam to, pamiętam.
Chodźmy, a nie. No mi dochodź.
Ja idę trzymać topa, ty już możesz iść mieć, a mu tam pomóc. Zejdzie sobie trudno, ma mu trudno z samym dygiem, co nie, no to co dopiero jak Soraka przyjdzie. SS 2.
Masz.
Ej, wytufy. Co miał być?
Pomóż ci? Co?
Soraka.
No chodź, chodź. Synku.
No.
Ciekawe w ogóle dlaczego Ania nie gra.
Ej, ja ich od tyłu tutaj. Idę, będzie.
Zobacz, jak Ania się odsunęła od...
Dawaj, to jedziesz, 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 synku. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja. O, ścignąłem ją. Nie, ale z tym.
Jesteśmy w blue Sorace, jak to będzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Fajnie. Zresztą trzy? Nie.
Nie goń.
Ucieknięty.
Mam go jeszcze raz.
Przyciągnięcia nie miałem. Ale teraz na mida.
To idź.
Chodź tu, ej.
No ale nie rozwalaj go tak. Albo nie wchodź jednak w to, bo myślałem, że to jest do niego to przyciągnięcie, co nie?
Nilom, na topie to ja specjalnie ci killa oddałem, ci chciałem posaporcić, naprawdę.
Tak, tak.
Ej, możesz się wbić pod tureta.
To było zamierzone, chłopie, ja to już od początku fighta miałem za.
To dawaj.
Czekaj.
Wait for me.
Gdzieś.
Bijesz się? To czekaj chwilę. A, dobra, już nie.
Ciągnij.
Ej, ja to jest drugi.
<laughs>
Mam te. Dawaj, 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 synku.
O! Wiemy?
Moja.
Zostawię.
Thanks.
Spoko.
Spoko, 1-0 mam.
Trzeba tankować, kolego.
O nie, to zagraliśmy nawet.
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No nie, no, poniżej, ej, czaisz 9 mam, to poniżej, o, teraz jest dobrze. Już jest standardowy 10.
Ale co 10?
Boże, nie ping, tylko FPS-y.
O, podali się. Good game. To żegnam was wszystkich. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pa, pa.